Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam cię w kolejnym odcinku Sunkenland i z nowej bazy, słuchajcie, z nowej lokalizacji bazy troszeczkę się, jak widzicie, zmieniło. Troszeczkę się też narobiłem w międzyczasie. Wiem, czego nie zrobiłem, a co będziemy robili dzisiaj, znaczy co zrobimy za chwilę dosłownie, bo to jest must have, żeby to zrobić. Natomiast jedna rzecz, słuchajcie, jedna rzecz, to znaczy był update. Co prawda już jakiś czas temu, bo to prawie dwa tygodnie, ale w nowym update'cie wprowadzono między innymi, uwaga, uwaga, rzeczy, inaczej, sortowanie elektryczności i oprócz sortowania elektryczności jest wprowadzona nowa flaga, jak zresztą, co zresztą widać. No i słuchajcie, elektryczności mamy, uwaga, uwaga, wiatraki, panele słoneczne i nowy system zarządzania. No i oczywiście wszyscy ci, co mieli popodpinane źródła elektryczności do swoich urządzeń, to trzeba podpiąć je na nowo. No niestety, to za coś. Tutaj zrobiłem sobie taki mały workshop, zresztą jak widzicie, bo muszę was też oprowadzić troszeczkę po tej bazie, bo ona jest nieskończona, ale jakiś tam zalążek już jest. To znaczy tak, tu mamy drzewo, mamy jakieś tam do naprawy, bla bla bla. No i mamy nasz warsztat w środku. Scrap metal porozrzucany po półkach. Tak stwierdziłem, że będzie to fajnie wyglądać. Jeszcze trzeba będzie jakieś oświetlenie oczywiście dodać. Mamy też nasz gun shop, mamy research table i w research table, czy my tu już będziemy mieć? Tak, są panele słoneczne, jest lightning rod, czyli tak naprawdę słupek, na który ściągamy pioruny, które będą ładować tam baterię. Tak w skrócie to było przetłumaczone. Ten junction box to jest chyba do rozdzielenia po prostu. Nie, bateria sama w sobie, plastik nowy, modern partsy, tego wcześniej nie było. Wind turbine, to zresztą widać, power hub. Co tu jest jeszcze? Rubber flooring, tego też nie było. Tak patrzę, big fish basketa też nie było. Mamy underwater scootera teraz do zrobienia, to też ciekawe. I welding toola, tego też nie było. I headlighta tak samo. Więc to są nowe rzeczy tutaj. Ore detector też jest do zrobienia. Repair toolsy są do zrobienia teraz też. Tak patrzę, czy coś jeszcze. Bird trap. I, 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 i. O, i handcrafted air tank w końcu jest dostępny do... Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to. A ostatnio się zastanawiałem, gdzie on jest do cholery. A oni go po prostu stwierdzili, że nie dodadzą. W sensie podejrzewam, że ktoś zapomniał. Podejrzewam, że ktoś po prostu zapomniał. Natomiast słuchajcie, mamy też naszą chatę. Znaczy tu będzie chata. Będzie tak to wyglądało. No i w chacie oczywiście lodówka na środku, wiadomo. Ale mamy zbrojownię. Strasznie dziwnie ta broń tutaj wygląda. Mamy zbrojownię. Mamy też taki dosłownie pierdolnik ze wszystkim. Mamy Port nasz, nasz piękny port. Tu będą nasze łodzie cumować. To jeszcze trzeba będzie trochę zabudować, prawda? Jeszcze troszeczkę będzie do zrobienia, ale na razie tak to gdzieś tam wygląda. Tutaj mamy nasze grille, tutaj są furnace'y wszystkie. Mamy też oprócz tego jakieś takie, nie wiem jeszcze co z tego zrobię, jakieś takie bajorko mini, mini plaża, mini bajorko. No tu mamy pu-, purifiera, no i mamy też, słuchajcie, ogródek. Mamy też, słuchajcie, ogródek, więc jest wszystko dosłownie, co potrzebujemy. I jeszcze troszeczkę miejsca, więc myślę, że coś tam, coś tam jeszcze na pewno dołożymy, słuchajcie, coś tam na pewno jeszcze dołożymy. No jest do roboty wiele, jest do roboty wiele. Natomiast tak, weźmy sobie, słuchajcie, te komponenty, skoro już i tak można pewne rzeczy zrobić tam. Zastanawiam się tylko, co jeszcze powinienem ze sobą wziąć. Czy tam było coś takiego, co ja powinienem już teraz odkryć? W sumie nie wiem. Dobra, porozdajemy od razu to ore, niech się tam kraftuje. Bo dlaczego by miało się nie robić? Tutaj chyba drewno miałem wrzucone, więc ta. Więc git. To troszeczkę, słuchajcie, jest zrobionych tych furnace'ów. Czy dużo? Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że nadal za mało. No bo ile mamy? czternaście ich zrobionych. No to w sumie nie najgorzej, nie? W sumie nie najgorzej. Na pewno będziemy potrzebowali łóżko skraftować. Na pewno będziemy potrzebowali łóżko skraftować. A, helikopter jest teraz tutaj. Do wyresearchowania. Ale czemu ja mam go wyre-, do wyresearchowania, skoro ja go miałem? W sensie ja tego blueprinta miałem znalezionego. Aha. No dobra, no nieważne. Ale jest jedna rzecz, która jeszcze i ona jest wzięta z Rusta. Mianowicie, tutaj jest gdzieś... O, sleeping bag. I on jest wzięty dosłownie jeden do jednego według mnie z Rusta, to znaczy możecie gdziekolwiek sobie go rozłożyć i tam się po prostu zrespić. I dodali teraz opcję respawn, y, w menu, więc coś tu się dzieje, słuchajcie. Coś tu się dzieje, nie? Ewidentnie coś tu się dzieje. Tylko Bear Trapa w sumie sobie odblokuję. Natomiast co ja chciałem odblokować? To chciałem odblokować. W ogóle bełty i crossbow też mam dopiero do odblokowania. Jakby... Dlaczego skoro miałem to zrobione, to, to powinno się z automatu według mnie przypisać po prostu, a nie, że taka sytuacja, no ale no dobra, no trudno. No trudno. Jeszcze tego sawmilla by w sumie by się przydało i parę innych rzeczy. No ale dobra, w sumie... Czy ja potrzebowałem coś jeszcze stąd? Nie. A, mogę tu tylko take zrobić. Dobra, zanieśmy sobie to tam. Co ja potrzebuję, żeby zrobić łóżko? To jest moje pytanie. Simple bed. Drewno i cloth. No to żeby mieć drewno, to trzeba je wziąć.
dziesięć, dobra. No i ciuszki to tutaj mieliśmy. Więc to nie jest żaden problem. One były gdzieś... Gdzieś były. O. Gdzieś tutaj. Jakieś jedno łóżko trzeba zrobić, no bo wiecie, muszę się mieć jak tu teleportować w razie czego. Jakbym się wywalił za zero. A jest to prawdopodobne, więc... Nie jest tak, że to nie jest prawdopodobne, także to... To przerzucamy. Jakiś śmietnik, to czekaj, gdzie mam śmietnik? Tu mam jakiś śmietnik totalny, więc to tu wrzućmy. Paliwko mogę sobie zostawić, no i ten scrap to w sumie nie wiem, co z nim teraz zrobić. A w sumie nawet tak zrobimy, o. Tak może zróbmy. Blueprinty, broken części, gunpartsy, ammo boxy. I ja potrzebuję rifle ammo i potrzebowałbym sobie wziąć jeszcze medy na pewno jakieś. Więc sobie weźmy. Dobra. I ten hammer to ja bym sobie w sumie tu zostawił, bo on mi nie jest potrzebny. Sobie przerzucimy. Zrobimy tak, cyk, cyk. Dobra. Jakieś nowe bronie pewnie trzeba będzie skraftować niedługo. Natomiast patrzę, co my tu mamy. Iron Skull Base'a. Co my mamy do zrobienia aktualnie? I czemu nam się zresetowały się misje? No nie, no kurwa, trzymajcie mnie, no nie da się, nie? No jak ja mam się nie irytować, no? Kto wpadł na to, żeby się... No i co ja mam zrobić teraz tak właściwie? Bo to wszystko mam zrobione. No i co teraz? No i co teraz? No i co, co teraz? Co w takiej sytuacji, nie? Dobra, sprawdźmy sobie tak. Chesta mam pustego. Więc wyjedźmy sobie. I tak widzę, że po drodze mamy Metal Mine'a. Ja bym chciał tam podjechać, bo jestem aż ciekaw, co jest w tym Metal Mine'ie. On jest gdzieś tam... A, mogę sobie... Właśnie, można teraz marki też robić na, na mapie. Znaczy, możecie sobie markować rzeczy. Także spoko to jest. Na przykład w sumie możemy sobie zmarkować chata. O. Będę to teraz widział? Jo. Ej, super. I nawet się to wyróżnia w porównaniu do... No to... to, to... Zajebiście. Jest tutaj też ile jest teraz przeciwników na danej lokacji. Na Dreadwild jest osiemdziesięciu czterech przeciwników. osiemdziesięciu czterech, słuchajcie. osiemdziesięciu czterech. Plus jest taki, że mamy to pod domem. Więc nawet jak się wywalimy za zero, to będzie bardzo prosto tutaj wrócić, nie? Więc to jest bardzo fajnie. Co tam się dzieje? Widzicie to? Coś tam się rusza lewo, prawo.
Co to jest? Ej, co to jest? O, dobra, Metal Mine się załadował. trzynastu tylko Slaversów. To ja bardzo chętnie sobie tutaj wejdę, zobaczę. Ale co to jest? Co to? Czy wy to widzicie, co ja? I tu się jakieś wagoniki kręcą? Co to jest? A, tu trzeba helikopterem na pewno przylecieć. O nie! Twin Rocks. <gasps> O kurna, tam jak się wpadnie, to możecie przemielić. Ej, dobre to jest. To jest dobre. Fajne, fajne, że takie miejscówki robią z pułapkami też. O kurna, ale będziemy mieć zwiedzania coraz więcej. Słuchajcie, z tygodnia na tydzień tak naprawdę w tej grze jest coraz więcej kontentu. Jestem ciekaw, bo chyba nie ma jeszcze... Wyprowadźcie mnie z błędu. Jeśli, jeśli taki zaistnieje. Chyba nie ma jeszcze jakby daty, kiedy ta gra będzie w jeden zero. Tak mi się wydaje. Więc spoko, że takie rzeczy się dzieją, nie? W sensie, że to się cały czas zmienia wszystko. Dobra, wchodzimy na Slaversów. trzynaście sztuk, więc nie powinno być tragedii. Nie można się za zero wywalić. Kurwa, oni już do mnie, już do mnie strzelają. <gasps> Oj, oj, oj. Oj. Dobra, dwunastu. No, ale powiem wam, że jest ciekawie, bo oni nie są tacy słabi. Wręcz powiedziałbym, że są bardzo wytrzymali. Ale są z nich medy, więc jest git. Dobra, na spokojnie. Wchodzimy, C Q B. Oła! Dobra, za pięć stówek trafiony, to całe szczęście. I fajny dropik z nich, więc będzie git, słuchajcie. Będzie git. Jest jakiś blueprint nowy, dobra, chyba nowy. Zobaczmy sobie, co tam w skawie będzie ciekawego. Dobra, pompa. M szesnaście Alloy Receiver. Broken M szesnaście. Proszę bardzo, tego nie potrzebuję, tego też nie. To się nada. Dobra, medów, w sumie jednego meda mógłbym sobie zrobić. Jednego meda. Gdzie są teraz medy? Czekajcie. A, w inwentory. Gdzie ja szukam? Dobra, jednego meda w sumie to ja bym sobie zrobił. Najgorsze jest to, że osiemnasta się zrobiła już przez to, że tak sobie jeździliśmy. A po nocy się z nimi będzie strzelać trudniej. Jakby nie patrzeć.
O kurno, jaki bydlok twardy. No chodź, chodź, bydloku, chodź. Dobra, żegnam pana. Broken Combat Knife. I no zajebiste. Strzela, ale nie wiem skąd. O nie, dwóch jest, dwóch jest! Dobra, spokojnie, spokojnie, na chillku. Bez nerwów. Dobra, damy radę, damy radę, słuchajcie. O kurwa. Ej, dostałem z kosy od kogoś, mimo że nikogo koło mnie nie ma, co jest? What the hell? Chyba, że mi się to zbugowało po prostu. Nie widzę skąd on... A, tam jest, dobra. O, trafiony, ładny hedzik, dobra. Jeszcze sześciu, słuchajcie, jeszcze sześciu. Pięciu. Tu jest jeden jeszcze na dole, widziałem. Ładne pięćset, ładne pięćset, ale siadło! Tu na pewno jeden jest na dole. O, tą puszkę to ja bardzo chętnie, bo mam mało w sumie już. Dobrze, że mogę sobie tak poskakać, nie? Że nie ma tutaj tego ześlizgiwania się. O, ammo do pistola, to się przyda. I całkiem nieźle idzie. Dobra, za sto. Panie kochany. No ale stój, no przeca... Ja pierdolę K P P Game. Dobra. Trzeba tam zejść, słuchajcie. Trzeba tam po prostu zejść. Zostało czterech przeciwników. Nie straciliśmy prawie w ogóle H P, więc jakby umówmy się. Nie ma tragedii. Ale no nie chciałbym się z nimi spotkać w jakimś właśnie pomieszczeniu, bo... Bo może być różnie, nie? Tu jest jeszcze jeden? Ta. Uała, ale za sześćset siadło. Dobra. No i dwóch zostało tylko, więc jest git. Czego ten jeden, którego nie trafiliśmy ani razu? O, jest on. Nie no, on ma jakiegoś anty-aima, no przecież popatrz, co się dzieje. Ja w chłopa strzelam, on nic. Ale to nie jest ten, bo tamten miał broń. A on ma broń. Dobra, gdzie jest ostatni?
Where's the last? Tu nie ma nikogo? Ale ciemno się robi strasznie, co? Ten headlight by się przydał... Ciul, ten headlight by się przydał w opór. Może by go dropnął gdzieś, co? No, raczej bez szans. Ale ta Broken M szesnaście, coś pięknego, kurna, powiem wam. Mega dobry drop. Mega dobry drop. Zupełnie szczerze, mega dobry drop. Tutaj jest gdzieś ten jeden cały czas jeszcze. Gdzie? Zippo. Dobra, zjemy sobie to. Rabera nie potrzebuję, rabera mamy od cholery. Ty, a co to jest? A, dobra. Jakaś koparka po prostu jest rozwalona. No dobra, ale gdzie jest ten ostatni? Jeden ziomek tu został gdzieś, no. Jeden, jedyny ziomuś. Ogólnie tą bazę, tą miejscówkę jakby zabudował, to mogłaby być całkiem niezła baza, przyznam. Dobra, te brokeny, noże, to wszystko to na pewno zrzucamy. O, to chemikalia tak samo. Gasoline to w sumie ja bym sobie wziął go od razu. Dupił tu, aha, to i tak jeden mi został, no dobra, trudno. Tych bandaży to ja nie potrzebuję, tego herbala raczej już też nie. Chyba że zaraz dostanę jakąś sztangę na zęby i tyle będzie. To jest prawdopodobne, no bo jest gdzieś ten jeden ziomek cały czas, nie? No ale dobra, przekopmy sobie tego kopera. Bo koper nam się przyda. Irona mamy od cholery jeszcze trochę. Koperu natomiast nie. Więc koper nam się nada. Ale i tak jak na... Jak na kopalnię, to mam wrażenie, że strasznie mało tego wszystkiego. A metal to już w ogóle tutaj nie ma żadnego metalu. No metal mine i nie ma żadnego metalu, jest koper. Jakby W T F w ogóle. Fajnie wszystko, ale jakoś tak, nie wiem. To równie dobrze to się copper mine mogło nazywać i nie być tu kopera. No jakby no bez sensu trochę. Denerwuje mnie tylko to, że jest mi zimno i się trzęsę. Gdyby nie to, to byłoby super. Dobra, gdzie jest ten ostatni gnój? Ja chcę go znaleźć i odstrzelić. Bo tak to cały czas się będę zastanawiał, gdzie on jest.
Wow, ale tu przejścia porobili w ogóle. Pod tym. Chyba że to nie celowo, tylko ktoś po prostu nie zauważył, no nie wiem. Ej, no nie ma tego ostatniego ziomka. Tu nie ma nikogo. Nie no, może gdzieś stoi się ze mnie śmieje. Tam jest. Mam cię, bydloku. Ale po co oni tą kropkę dodali tak właściwie? Szczerze, dużo lepszy feeling z tej broni miałem, jak tej kropki nie było. Było dużo ciekawiej pod tym względem. A teraz z kropką to takie, wiecie, strzelanie, nie? No to równie dobrze... Równie dobrze nie potrzebuję żadnego celownika, no bo... Mam tą kropę, nie? A wcześniej trzeba było mieć faktycznie celownik, żeby trafić sensowniej. Czy on padł? Padł. Dobra, wejdźmy sobie do garażu. Go zlutujmy, bo tu było dużo tego wszystkiego, z tego co pamiętam. O, jakaś ta, jeszcze szafka z medami. A w środku tylko bandaż, no to super medy. Świetnie. To sobie weźmiemy, resztę to walił pies. Ruber się nie przyda. Paliwko i ruber. Mm. No. Not bad. Not bad. Co my tu jeszcze mamy? Zobaczmy. O, Advanced Partsy jakieś, to to się na pewno przyda. Krapiku pełno. Tu jeszcze coś leży na dole. O, nawet tego nie widziałem wcześniej. Broken M szesnaście znowu? No ci ciekawostka. A M szesnaście teraz dodali, czy ona była już wcześniej? Ci, co ogarniają bardziej niż ja. Halo, halo. Jak to jest? Bo coś mi się wydaje, że ją teraz dodali, bo jej aż za dużo dropi. I aż za dużo, słuchajcie, dropi. A to jest podejrzane, nie? Jak czegoś dropi za dużo, to znaczy, że zostało świeżo dodane. Takie, takie odnoszę wrażenie przynajmniej. A da się tam w ogóle wejść na górę? Czy to trzeba byłoby mieć jakąś tą... Jakiś helikopter. Chyba helikopter. No tu sam koper jest. Jaki to jest metal mine do cholery? A jest metal na dole jeszcze, o. Znaczy iron, przepraszam, nie metal. Tutaj jeden. Zresztą tak... Nie wiem. Fajnie, że to nazwali jako kopalnia, superancko. Ale jakby co z tego, że jestem w kopalni metalu, skoro nie ma tu metalu?
Albo inaczej, jest go bardzo mało. Bo to raczej nie, no właśnie. Jest go bardzo, bardzo mało. No to już dużo więcej jest na... Już dużo więcej wszystkiego jest na Radio Island, nie? Dużo więcej wszystkiego. Dużo, dużo więcej wszystkiego jest na Radio Island. Więc to jest ciekawe, jak to działa. Chyba że... Ale to nie, to jest trochę niezgodne z logiką według mnie. Chyba że tutaj się respi częściej po prostu ten iron. Albo jest, nie wiem, większa szansa na respienie się go szybciej. Nie wiem, szczerze mówiąc. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. Chciałbym odpowiedzieć, nie wiem. Nie wiem. To, to hipotetyzuję, ale no... No to, to logicznie chyba nie ma sensu. To logicznie chyba po prostu nie ma sensu. Jak tak na to patrzę. Ktoś fajnie wymyślił, tylko... No z realizacją to trochę chyba problem jednak był. Chyba jednak troszeczkę problemik wyszedł. Ile my w ogóle mamy tego już? czterdzieści dziewięć procent mamy zrobionego. Już tak mało jak na fakt, że prawie wszystko żeśmy pozbierali, a nie, bo... Dobra, bo ja dużo zostawiam tych drewnianych tych jeszcze też. Się mebli wszystkich. Więc to jest pewnie też kwestia tego. Dwie te beczki to jest pięć procent. A, tu na górę jeszcze trzeba wejść. Tu na górę. Ale to tu też nic nie ma, nie? Tutaj jest lód, ale co z tego, że on jest, jak ja tam nie mogę wejść? Hmm. Trzeba by było rozkminić, jak tam się wbić, nie? Dobra, to wyrzućmy, to wyrzućmy. Bo tak chyba nie przeskoczę, nie? O kurwa, na pewno nie. No tu się nie da wejść. Tędy nie wejdziemy. No tu też wejścia nie ma. Nie, no fajnie, nie? Ale... No nie ma wejścia na tą miejscówę. Musiałbym tu helikopterem jakimś wlecieć, no ewidentnie. Chyba że to specjalnie jest tak zrobione, że wiecie, na tym etapie powinieneś mieć już helikopter i wtedy bez problemu tam wlecisz. Trochę głupie, no ale to ma to jakąś, ma to jakiś logiczny sens. Dobra, zobaczmy sobie, co my tu jeszcze. Cyk. Trochę miejsca jeszcze mamy. Tylko pytanie, czy opłaca nam się zbierać to, co tu zostało. No bo tak, to zostało nam tamto na pewno. I zostało nam drewienko do zrobienia. Parę możemy sobie w sumie wziąć na przykład stąd, no.
Jakby nie było, drewno nam się przyda. Nie mamy go jakoś uber dużo w chacie. O! Jezus, jak dobrze. Tego akurat potrzebowałem. Więc to sobie szybciorem zrobimy. Ale w sumie i tak, tak sobie myślę, no wiecie, mamy... To było ilu? czternastu przeciwników, tak? No to i tak jak na fakt, że było ich czternastu, to loot jest naprawdę dobry. Jak na czternastu przeciwników, loot jest naprawdę dobry. Nie, może po... Po ścianie można jakoś wejść, no nie wiem, dobra, walić to, słuchajcie. Walić to. Zminimalizowało mi grę. Walić to, wracamy sobie na chatę. Nie chciałem chesta, tylko tu. O, właśnie. Wracamy sobie na chatę. No fajnie, że takie miejscówki mamy wokół siebie. I myślę, że to, był, to było dobre miejsce, w którym założyłem tą bazę, bo jednak jest tu naprawdę dużo rzeczy obok. Jest ten outpost, jest Iron Skull, jest Dreadwild, jest, są Twin Rocksy. Tutaj jeszcze są jakieś dwie też, które trzeba odwiedzić. Więc naprawdę jest trochę tego, żeby robić sobie wypady. I nie są to takie proste miejscówki, nie? W sensie, no Dreadwild to zdecydowanie nie jest prosta miejscówka, biorąc pod uwagę, że jest tam ponad osiemdziesięciu przeciwników. Natomiast chciałbym, żebyśmy sobie Dreadwilda zrobili na pewno niedługo, ale na Dreadwilda to raczej, raczej chciałbym, żebyśmy mieli jakąś lepszą broń, aniżeli tego Mausera. No bo no on jest fajny, ale no nie jest taki dynamiczny, on nie jest taki dobry do walk w pomieszczeniach jednak. Na daleko spoko, na blisko przy takiej ilości przeciwników to raczej zdecydowanie byłbym trupem. Więc to, słuchajcie, trzeba będzie zmienić. To trzeba będzie zmienić. Sobie po prostu ogarnąć. Ale super to wygląda. Tak stwierdzam. I te szklane ściany. Coś pięknego. Trzeba będzie to jeszcze obrobić, dorzucić tutaj przynajmniej jedno piętro, jeśli chodzi o wysokość. Znaczy, mur zostaje taki, jaki jest, bo tutaj nie ma potrzeby, żeby był wyższy. Natomiast tutaj byśmy zrobili raczej jeszcze jedno piętro i trochę zabudowali to jakoś tak. Coś takiego myślę, no i zrobili wieżę jeszcze dookoła. Coś na styl takiego, wiecie, zameczku. No i środek. Jeśli chodzi o budynek, szczerze mówiąc, nie wiem, co jeszcze zrobię z nim. Jakiś tam konspekt był, ale on się zmieniał też pięć razy. Więc na ten moment nie wiem jeszcze, co z niego będzie, jak on dokładnie będzie wyglądał. Będziemy to pewnie ustalać w kolejnych odcinkach. Natomiast jeśli chodzi o ten, to wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam was do kolejnych odcinków. Jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli jeszcze jej nie macie, i zachęcam do wspierania przycisk wesprzyj. Dzięki wam za oglądanie, do następnego, na razie, no i cześć.